Katarzyna Ciepielewska, dzień dobry. Powoli, spacerkiem, ale nieuchronnie zbliża się do nas zima. Za nami pierwszy na razie taki subtelny atak zimy. W górach sypie śnieg. Mamy pierwszy stopień zagrożenia lawinowego i tych opadów śniegu spodziewamy się już dzisiaj nie tylko w górach, ale też w innych regionach. O tym za chwilę. Napływa do nas chłodne, arktyczne powietrze i w tej chwili prawie w całym kraju, z wyjątkiem krańców północnych, mamy mróz. Najchłodniej jest w Poznaniu i we Wrocławiu, tutaj minus pięć stopni, a najcieplej w tej chwili na Suwalszczyźnie dwa stopnie powyżej zera. Przed południem opadów śniegu spodziewamy się na krańcach południowych, na Podkarpaciu, w Małopolsce, w tej chwili pruszy również w Tatrach. Natomiast w dalszych godzinach popruszy również w regionach północnych, na Pomorzu, na Wybrzeżu. Tutaj też możliwy deszcz ze śniegiem i marznący deszcz. Na drogach będzie bardzo ślisko. Temperatura około godziny dziewiątej od minus jednego stopnia we Wrocławiu przez zero w centrum do jednego stopnia na północy i na południu kraju. Bardzo dużo przejaśnień w centrum, na zachodzie i na południu jeszcze trochę mgieł przy mrozie osadzających szadź. Na drogach bardzo ślisko. W drugiej części dnia odrobinę wyższa temperatura. Jeden stopień na Suwalszczyźnie i trzy na przeważającym obszarze kraju. I jak widzimy, już coraz więcej opadów śniegu, już nie tylko na północy, ale również na południu, na Śląsku, na Opolszczyźnie. Niewykluczone, że popruszy również na ziemi łódzkiej. Najlepsza pogoda z największą ilością słońca w regionach centralnych, tutaj też najcieplej. Jeszcze ważna informacja, rośnie ciśnienie tysiąc siedem hektopaskali dziś na warszawskich barometrach, jutro już tysiąc dwanaście, a to oznacza, że zbliża się do nas wyż, który poprawi pogodę. Będzie więcej słońca, ale przed nami cały czas mroźne noce i zimne dni. Do zobaczenia.